W uprawie truskawek bardzo ważne są zabiegi pielęgnacyjne. Chodzi o to przede wszystkim, abyśmy zahamowali rozwój chwastów, żeby ograniczyć parowanie wilgoci z gleby, a także żeby zabezpieczyć rośliny, ich owoce przed gniciem w czasie, kiedy będą już pojawiały się dojrzałe owoce. Jak to zrobić? Najczęściej wykorzystuje się do tego słomę, czyli po prostu stosujemy ściółkę ze słomy, ale żeby zachować się w pełni ekologicznie we własnym ogrodzie, na działce, do tego celu może również posłużyć nam po prostu ścięta trawa, którą możemy lekko podsuszyć albo bezpośrednio po ścięciu po prostu wyściółkować rabatę z truskawkami. Wystarczy, że po prostu posypiemy, pokryjemy powierzchnię gleby między sadzonkami i dzięki temu mamy spełnionych kilka ważnych kwestii, jeśli chodzi o pielęgnację truskawki, czyli nie rosną nam chwasty, ograniczamy parowanie z gleby i zabezpieczamy owoce, które będą coraz większe, będą często dotykały ziemi, żeby nam po prostu nie gniły przy kontakcie z podłożem, tak? Czyli ta ściółka tworzy taką warstwę ochronną pomiędzy glebą a owocami.